Dzień dobry, nazywam się Helena Januszewska. Jestem uczennicą klasy 6B. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dyrekcję szkoły, wszystkich nauczycieli i was, koleżanki i koledzy. Dzisiejszy apel składa się z dwóch części. Pierwszą część poświęcimy 230. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja, a drugą 27. nadania naszej szkole imienia pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. W historii naszego państwa tragiczny okazał się koniec XVIII wieku, rozbiory. Próbą ratowania ojczyzny było uchwalenie przez Sejm Wielki postępowej Konstytucji 3 maja. Była to pierwsza konstytucja w Europie, a druga na świecie, po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Na mocy Konstytucji 3 maja w Rzeczypospolitej zniesiono wolną elekcję. Odtąd tron miał być dziedziczny. Na Sejmie Walnym przestało obowiązywać liberum veto, co ograniczało wpływy magnatów i obcych mocarstw. Konstytucja zniosła też podział Rzeczypospolitej na Polskę i Litwę, ustanawiając jedno państwo – Rzeczpospolitą Polską. Zgodnie z zasadą Monteskiusza wprowadzono trójpodział władzy.
Na warszawskim rynku chorągwie się chwieją, zajaśniała wiosna majową nadzieją. Zajaśniała wiosna nad ojczystym łanem, dziś się w służbie dla ojczyzny chłop porównał z panem.
Na warszawskim rynku tam muzyki grają, stanowi Kmiecemu bracia prawo dają. Nadają mu prawo, by bronił tej ziemi, razem z swymi rycerzami, jak z braćmi starszymi.
Na warszawskim rynku tam naród zebrany, idą karmazyny, idą i mieszczany. Pan Andrzej Zamoyski idzie z kmieciem w parze, z bracią znów cechową idą dygnitarze.
Radzili na sejmie całe 4 lata, uradzili, że się naród w jedno zbrata. Czas ci, Polsko, zgoić twoje ciężkie blizny. Wszyscy dzisiaj równi w obliczu ojczyzny.
Na warszawskim rynku biją wszystkie dzwony. Wolnych synów w Polsce przybyły miliony. Idą do katedry, do świętego Jana. Złoto przy kapucie, przy deli, sukmana.
O ty dniu radosny, o ty 3 maju, zapachniałeś kwieciem w całym polskim kraju. Zapachniałeś kwieciem najsłodszej wonności, miłością ojczyzny i bratniej jedności.
3 maj, Michał Arct. Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawno wiek, dawno hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowę.
Drugą część poświęcimy naszej szkole. Patronem naszej szkoły jest 1. Dywizja Pancerna generała Stanisława Maczka. Dywizja powstała w czasie II wojny światowej w lutym 1942 roku w Szkocji. Na jej czele stał generał Stanisław Maczek. Swój szlak bojowy żołnierze pierwszej dywizji rozpoczęli w sierpniu 1944 roku, walcząc u boku aliantów we Francji pod Falaise. Pierwsza Dywizja Pancerna przyczyniła się do wyzwolenia od hitlerowskich Niemiec takich państw jak Francja, Belgia, Holandia.
Pierwsza dywizja polska i pancerna na polach Francji poszła w krwawy bój. Prawo człowieka i ojczyźnie wierna poszła, by spełnić obowiązek swój. Poszły jej czołgi na krwawą rozprawę, na pól wroga, za krakowski gród, za Gdańsk, za Kutno oraz za Warszawę, by wolnym był I piastowski gród. Pułki pancerne, strzelcy i dragoni w ogniu
Pieśń pierwszej pancernej. Husarskie skrzydła na ramieniu, pisany krwią pancerny znak, w normandzkich wzgórz i winnic cieniu wykwita nasz żołnierski szlak. Przez kolorowe pola Flandrii zwycięskie czołgi niosą wieść, że Polak idzie do Holandii zmęczonym ludziom wolność nieść. Od Westerplatte do Wilhelmshaven, od Białej Gdyni do Falaise, pancerni chłopcy na ziemi obcej nie zapomnieli polskich łez. Za smutny wrzesień, za tamtą jesień, po latach biorą odwet swój, przez krew i śmierć, przez trud i znój, za polską krzywdę idą w bój. Bierzemy dzisiaj odwet krwawy za wszystkie krzywdy wszystkich lat, za zdradę Lwowa i Warszawy i za dziesiątki innych zdrad. Niemiecki zbir z obliczem kata nie będzie więcej pluł nam w twarz. Choć nas zawodzi honor świata, my jeszcze mamy honor nasz.
Na polach Belgii i w murach Gandawy, by im do boju wezwał wojny zew. Za wolność innych i dla obcej sprawy oddali życie i przelali krew. Poszli pancerni do Aksel i Bredy, by w lasku szlaku niezliczonych dróg walczyć pod Emden i na brzegach Ledy i w Wilhelmshaven spłacić polski dług.
My, uczniowie, jesteśmy dumni z patrona naszej szkoły. Na tym kończymy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję wszystkim za uwagę. Serdecznie pozdrawiam.
Polska i pancerna na polach Francji poszła w krwawy bój. Prawom człowieka i ojczyźnie wierna poszła, by spełnić obowiązek swój. Poszły jej czołgi na krwawą rozprawę, na bunkry wroga za krakowski gród. Za Gdańsk, za Kutno oraz za Warszawę.